Siemandero, drodzy widzowie, Thanatos z tej strony. Witam was bardzo serdecznie, tradycyjnie na kanale EatMyDust i dziś z dobrą nowiną po raz ponowny w grze Remnant dwa z Dzyskiem. <laughs> O Jezu kochany.
<laughs>
Moi drodzy, mam nadzieję, że seria się podoba. Zdradzę wam sekret, od razu po nagraniu pierwszego odcinka sprawdziłem głośność, wydaje mi się, że powinno być ok. I usiedliśmy od razu, korzystając z tego, że Dzysk jest na Discordzie, do nagrania drugiego odcinka. I dzisiaj dostaliśmy się w sumie w poprzednim odcinku do takiej oazy posterunku, gdzie nas miło przywitali i kazali iść porozmawiać z niejakim Fordem. Z czego...
Fokusem.
Focusem, tak, ustaliliśmy z Dzyskiem, że to jest Ford Focus. I jeszcze jest kwestia tego, że dalej jesteśmy w tutorialu. Jak dzisiaj dobrze pójdzie, to nagramy troszeczkę dłuższy odcinek i skończymy ten tutorial, tak żeby Dzysku już w następnej grze mógł do nas dołączyć i mnie kierować.
This is not for discussion at time. And that's final.
Tak, Zysk? Dobry plan?
I don't remember asking for your permission.
Maybe, baby.
Maybe baby.
Zależy jak, jak jesteś szybki.
Watch your tone, young lady.
Dobra, to będę biegał.
Wciśnij I.
Uh,
I?
I jak Irena. Nie masz, dobra.
No.
we'll talk
Escape.
Mam tylko macki jakieś od tych potworów, co
about this later.
Nieważne.
je żeśmy mordowali.
<clears throat> Gadaj z Fordem.
Dobra, to jest Ford.
Whoa, what have we here?
Siema Ford. Co tu mamy?
Ah, the Traveler, of course. Wallace said yes, uh, right on time. Sorry you had to see that. But then again, you've been around. I'm sure you know. Families fight. Andrew Ford. Good to make your acquaintance.
Jakiś founder, nie wiem kto to jest ten founder. <laughs> Holy shit, it's true.
To jest założyciel ten tutaj on.
Tej, tej całej oazy, tak?
No, ma ze trzysta lat czy ileś tam.
<laughs> O, panie.
In the flesh.
Um, myślałem, że twoje istnienie to tylko opowieści.
Oh, I'm as real as a toothache. I'm sure you've got a lot of questions, and I've got a favor to ask.
Okej.
So let's get to it. You first.
Muszę zadać mu pytanie.
To zadaj.
Spodziewałeś się mnie?
Ah, not you precisely, as in name, rank, serial number, but I knew someone was coming.
Skąd on to wie?
Our young Wallace told me.
Okej. A skąd wiedział Wallace?
Wallace? He's a special kid. A lot like somebody I used to know. She had bad dreams, too. Dreams about things that hadn't yet come to pass.
Czyli zapytajmy, czy widzi przyszłość w takim razie.
It's more like he can see really far into the present. Sometimes.
Czyli na podstawie tego dialogu wnioskuję, że niektórzy ludzie mają super umiejętności i nasze przybycie zostało przepowiedziane.
Mnie interesuje ta cena na tej lasce.
Eee... <laughs> Ten bryloczek.
No.
Dobra. Jak to jest możliwe, że skoro wybudował to miejsce, jeszcze żyje?
That's a longer story than I can indulge right now. Let's keep it to this. You know how some things you drink can make you drunk, and some things you eat can make you sick or sleepy?
No a nie chcę, ma sekret jakiś.
Well, other things do this. It's a big world out there.
To nie jest odpowiedź.
It's a great answer, just not a full one.
Nie podoba mi się ten gościu. Jaką przysługę miałbym tu odczynić?
Oh, nothing too dangerous. I've got to marshal my resources.
Pójdziesz do Hogwartu.
Then we'll get into it in earnest.
Okej. Dobra, chciałbym poznać ludzi, którzy tu mieszkają.
Let me see if I can get you up to speed.
Dobra, o Jezu.
Ostatnie.
Ostatnie, a...
Hmm.
E, poczekaj, zobaczę, czy jest coś, co mnie tu interesuje, ale chyba nie. Dobra, nie chcę.
All right, Traveler. Now that you've shot your shot, here's mine. I need an able young scrapper to help an old man out. Talk to Wally. You'll find him out by the docks. After that, gear up, and then meet me at the ward gate.
No dobra.
Tell you a story.
Okej. Musimy iść do jakiegoś Wallace'a, bo dziadek ma dla nas przysługę. Kazał nam się uzbroić, opancerzyć, jak to można by tak rzec. I wtedy mamy iść się z nim gdzieś spotkać, a on opowie nam historię. Kim ty jesteś?
I swear to God and my mother. Did Bo send you over here, or did you stumble your way over here yourself?
Nie wspominał o tobie.
Oh, if there isn't a first time for everything. All right, new kid, let me save you some time. I'm McCabe. I like to keep to myself and my work.
McCabe.
My work happens to be tinkering and modding weapons.
McCabe to wariat.
And that's already more information than I like giving out. Understand? <sighs> Look, it's not personal. I just don't like being distracted. I get into a zone, you know? Pisses me off when people come by and interrupt my me time. But I'll tell you what. You're clearly not the average stray that shows up here.
Niemiła jest dla mnie.
So I'll make you a deal.
Może cię nie lubi?
You find anything interesting out there, bring it back to me and I'll see if I can use it to mod your weapons.
A, ona moduje bronię.
Okay?
Mhm.
Thanks, McCabe.
Oh, and if you tell anyone I was nice to you, I will cut you.
Jeden z najważniejszych ludzików tutaj.
Słyszałeś, co mi powiedziała? Że jak powiem komukolwiek, że była dla mnie miła, to powiedziała, że mnie potnie. Jaka agresja. Ma farta, że ma zielony znacznik.
Nie wiem.
Dobra, gdzie jest ten Wallace?
Lubi cię po prostu.
To jest Wallace?
Nie wiem, pogadaj z nim.
Oh, friend. Glad to see you're all right. What can I do for you?
O, to jest Rigler.
To jest Rigler.
That's right, but everybody calls me Riggs.
Rigler upgrade'uje twoje bronie.
A, okej.
I try to keep folks safe out there. My specialty is armor and weapons
Jest, właśnie
Poważny człowiek.
upgrades.
dopowiedział, no.
Speaking of which, Bo mentioned you might need some help getting your feet back under you.
McCabe to chyba taki stary dziadek.
Whatever you need, don't be afraid to ask. We all help each other out here.
Zresztą zaraz to sprawdzę.
Even McCabe.
Be safe out there.
Dobra, ja ci powiem tak. Generalnie wszyscy są tutaj podejrzanie mili dla mnie.
No.
Nie podoba mi się to, bo to zawsze źle wróży.
Aha.
Eee, dobra. Może tu na górze jest. Tu ktoś jest. Czy ty jesteś Wallace? Nie, on się przedstawiał?
Back so soon, huh? I'd think Ford would have you running circles by now.
A nie, to chyba on.
Oh, Traveler. I heard you're helping out the Founder. Kinda makes you a legend yourself. Yeah, the commander thought so. I mean, eventually. The Founder can be eccentric.
On się nazywał Bow Wow, nie?
You can't argue with his results.
Nie wiem. No.
Just gear up and be safe, okay?
Jakiś raper.
I'm, I'm saving you a spot on garden duty when you get back, huh?
<laughs>
Those carrots ain't gonna pull themselves. Stay safe, Traveler.
Dobra, ja muszę mapę jakąś odpalić.
O, jak najedziesz na ludzików, to się dowiesz.
O, jest. Duel. Rigland jakiś, człowieku Whispers. Tu jest Wallace. Da się go oznaczyć? Nie da się oznaczyć nikogo.
Ja ci powiem, gdzie on jest.
No ale już mniej więcej widziałem. Tu trzeba iść tędy do Wallace'a.
No i w lewo przez most do góry.
Aha, uuu, statek, Titanic jest. Wyciągnęli go z dna w końcu, patrz.
No i tam mają ten klejnot od tej.
Mnie... Zysku, a <laughs> tej Rose.
Mhm.
A ona go rzuciła na dno w końcu. Nie wiem, czy oglądałeś Titanica do końca.
Nie, do dna Titanica rzuciłem.
Nieprawda. A no tak, ona...
Do narzędziowni.
Myślisz, że tam spadło?
<laughs> Tak jest.
No dobra. To dobrego cela miała.
I tu jest, tutaj, tu brrr, w dół.
A, tu, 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 brra. Jest, Wallace.
To jest drugi najważniejszy ziomek.
Tak?
I see you, Traveler.
I jest.
Też się widzę, oni się witają jak w awatarze. Widzę cię.
I see
You're the one
I
you.
Ford's been waiting for.
see you.
Though he doesn't know you've been waiting.
Ten no.
Jack Sully.
Thinks he needs help. It's her who needs it.
To jest Jack Bessuli.
Czy mówisz o mojej przyjaciółce? Niech będzie.
You know. And you don't. Sorry, I shouldn't say. Things get messier when I tell them. I'm Wallace. Did I say that yet? Probably.
Tak.
The site, you know? <laughs> Sorry, I probably said that already too.
Gościu za dużo gada dla mnie. Eee, dobra, Wallace mi przy, ten, mnie przysłał do ciebie, gościu.
You have a path to walk. You choose the first step here, but your path can change if you want it to.
Zobacz, ma kaktusa.
Co, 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 co tu się stało?
Umrzesz.
O, o, mogę wybrać klasę.
Wybierasz sobie teraz klasę.
Dobra, słucham cię, Dzysku, opowiadaj.
Teraz tak, medyk to jest healer, tank, wszystko w jednym, nie? Bez damage'u.
Mhm, mhm, mhm.
Lecimy dalej. Hunter to jest gość wyspecjalizowany w szukaniu ludzi i mordowaniu.
Mhm, mhm, mhm.
Mhm, dalej. Tu, Challenger to jest wariat ogólnie. Yy, najedź na pierwszy skill.
Tak.
Tąpnięcie.
On damage'uje fajnie i jego trzeci skill to jest ogólne wariactwo.
Mhm, mhm, mhm. Rampage, czyli szał tak zwany.
Yes.
No.
Tak jest. I teraz daj następny.
Najbardziej mi się podoba Prime Perk Die Hard. To jest mocne, mocno brzmi.
No, bo masz drugie życie.
A okej, super. Dalej, no.
Handler to ma takiego pieska.
O! Ma psa, ale sztos.
Ma psa. Ma sztosowego psa.
A co to daje?
E, ten pies tam atakuje i tam zbiera agro i takie tam pierdy.
No, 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 no. A to jest D P S?
No, możesz najechać na te. To nie jest D P S. To jest taki utility.
No okej. Okej, okej.
Next. A to ty nie masz czwartego.
Medic. Nie, było czterech.
Jak to się stało? Aha, bo ty kupiłeś za późno.
Możliwe.
Tak to miał być jeszcze Gunslingera.
Aha, ale nie, nie za późno kupiłem tytuł, tak?
To dopiero. Tak, to jakiś miesiąc.
Bo rozumiem, że była jeszcze dodatkowa klasa, tak?
Tak, jest taka ukryta dodatkowa klasa, jak kupujesz w tej wersji co ty.
Mhm.
To jest w ogóle wariat damage'owy, nie?
Okej.
Nie ma def, ale damage'uje.
Rozumiem. Czy jest teraz, czy, czy to jest ważne, którą klasę wybiorę?
Te cztery, czy, czy tam trzy klasy, co masz, możesz wybrać, ale możesz też w późniejszym terminie kupić te klasy. Każdą klasę możesz sobie...
Rozumiem. I później mogę sobie wyżonglować tymi klasami, tak?
Tak jest.
Okej. Czyli tak naprawdę bez znaczenia, co teraz wybiorę. Czy jest coś, co polecasz?
Yy, proponowałbym ci tego z drugim życiem,
Tego?
bo tak, on jest bardzo fajny, on się kombinuje z wieloma klasami, tak samo jak medyk.
Aha.
Ale medyka też możesz kupić potem.
A co powiesz na temat typa z psem?
Znaczy to bez różnicy, nie? Bo i tak będziesz kierowany.
Bo mnie jara ten pieseł.
Ha?
No bo i tak ty mi będziesz pomagał, nie? Więc to bez znaczenia, jak później da się to wymieniać, nie?
No. No, tylko kwestia wyekspienia tych postaci, to jest to.
Dobra. Dobrze, a w moim buildzie docelowym którą klasą będę grał?
A docelowym znaczy się na apokalipsie?
No ten, co mi wybrałeś, no że później będziemy grali w teamie, no.
To ta przed tym,
Eee, to, tak?
ten ziomek plus healer.
Ten plus healer, tak?
Mhm.
Czyli lepiej wybrać już tego po prostu.
No, będziesz miał łatwiej po prostu.
Ale on ma takiego fajnego pieseła.
Tego też sobie kupisz.
No dobra.
To jest bez problemu.
Czyli ten, tak?
No tu masz, tu masz dużo perków, bo możesz y, żyć.
Yep. That makes a lot of sense now.
Wybrałem.
I ma dużo defa.
Wybrałem!
Tak jest.
Już się ubrałem.
Mhm. Dostajesz od razu cały armor.
You're right, of course.
Super.
Your path is waiting. Tell Brabus and McCabe I sent you.
Bruiser.
They have what you need. They're the next step on your journey.
Bruiser.
Until next time.
No dobra, dziękuję Dzysku, że mi poopowiadałeś troszeczkę.
Eee, to co? Bruiser. Czyli to jest taki tank damage'owy. Zawsze kojarzył mi się, nie?
Mhm. Coś takiego.
Pamiętam, że zawsze w Heroes of the Storm Artanis był bruiserem. Dobra, e, mamy teraz tego gościa. Tu są znaki zapytania. Mieliśmy znaleźć tego całego McCaina. To on pewnie jest tam. Tu przy tym znaku zapytania.
Okej.
Dobra, a ty mi powiedz lepiej, bo mi się ammo kończy. To co się z tym faktem robi?
Dotykasz kryształku, którego jeszcze nie masz.
Okej, okej.
Albo zbierasz sobie, tak jak ci mówiłem.
Czyli tutaj na razie nic z tym nie zrobię, tak?
Te... Mm.
Ty, a ten...
Ale czekaj, czekaj, czekaj. Masz lampę? Masz latarkę?
Nie.
Ciśnij i.
No.
Nie masz latarki, dobra. To idź tam do tego.
A dlaczego oni mają wykrzykniki?
No bo chcą z tobą pogadać, że mówią, że ja ci sprzedam broń.
Aha, okej. To na razie to zostawię.
No. Nie no, no pogadaj z nimi.
Tak? Pogadać? Dobra.
Zanim pójdziesz tam.
No i co?
Well, ain't you a right mutter?
No i blu, blu, blu i tam gadka szmatka, wybierz coś.
Traipsing in here like you own the place.
No, Wallace mi się kazał z tą spotkać.
That boy what talks to the root? <laughs> I don't trust Wally with a hot meal.
Tak czy siak musisz z nimi pogadać.
But I also ain't dumb enough to cross him.
Mhm.
I don't reckon he was any more specific.
Z tymi wykrzyknikami.
Powiedział, że ty wiesz, czego mi potrzeba. Niech tak będzie.
Right. Well, the boy's crazy, but he ain't stupid. And I can see your gear is, uh, lacking, to say the least.
A potrzeba ci pieniędzy.
If he asks, you tell him I gave you this.
A pieniądze to skrap.
Uh, no charge.
A skrap to pieniądze.
Ah, Riggs is gonna talk my ear off if I don't send you over next, isn't he?
Uuu. Ale dostałem armaty.
Mm.
Fine. Go see Riggs then. Tell him he can do whatever the hell he wants.
Dostałem też maczetę.
Jest, zobacz jaka piękna.
A jak się ją wyciąga?
Lewym. Lewy.
Nie, mam pistolety.
Lewy, klik, no kliknij lewy.
Aha, uuu.
A przytrzymaj lewy.
Przytrzymałem.
To był heavy attack.
Dobra, podoba mi się to. Dobra, dalej. A jak się ją chowa? Z.
Nie chowa się.
Nie?
Po prostu wybierasz inną broń.
Poczekaj, tu jeszcze był gdzieś. No z tobą rozmawiałem.
Mów.
Dobrze, już, nie krzycz na mnie.
Mów, ona ma dla ciebie dobre rzeczy.
Better be worth my time, traveler.
Cukierki?
I jeszcze więcej. Ona ci
Podobno możesz mi pomóc z moją podróżą.
You're serious, aren't you? All right, so what the hell is this journey?
do piekła.
Nie mam pojęcia,
I swear, if that boy weren't so goddamn right all the time, he and I'd be having words.
o co chodzi z tą podróżą.
Percussive ones. Fun.
Będziemy podróżować.
Well, the only reason anyone bothers me is 'cause I'm good with a hammer. So either I can modify your weapons, or we can find a more creative use for it. Tell you what, I heard you picked up something strange on your little jaunt earlier. Maybe I could do something with it.
Okej. Crafting.
No.
Craftuję mody do broni. Tak, czy tu ulepsza się, tak?
Tak jest.
Rozumiem?
Nie, tutaj craftujesz takie, bo twoje bronie mają slot na mod.
Mm. Okej.
Niektóre, niektóre już mają predefiniowane.
Okej, skrapy widzę, że są do tego potrzebne, żeby to uskuteczniać.
Mhm.
Okej.
I tutaj, czekaj, co to jest?
Dobra.
Nie.
Healing shot.
Nope. Nope.
Conclusive shot. Scrap shot.
Nope.
I hot shot. To jest to, tak?
Yes!
I co, muszę to skrafcić, tak?
Bierz to. Mhm.
Dobra, okej. Zrobiłem.
No. I teraz możesz to nałożyć na broń.
Hot shot. Czyli muszę wyjść stąd.
There.
Tak.
That ought to help with whatever journey he saw you on. Just tell Wally to be more specific next time, yeah? So we're done here, right? Or do I need the hammer again?
Dobra. Nie mam już pytań.
Hopefully this means you'll be leaving soon? Move along, traveler. I'm a busy woman.
Dobra, tu jeszcze chłop. A powiedz mi, jak się zakłada tego moda?
Najpierw pogadaj z ziomeczkiem.
Dobra.
How goes it, friend?
Jak idzie? Bradus told me to see you, okej. A kto to jest ten Brabus? Dobra, nieważne.
I don't suppose he was more particular about why.
Nie będę już wnikał.
To jest ludzik Michelina.
Right.
Okej. <laughs> Okay.
Well, I've got a pretty focused skill set. I reckon I know what he means. Come to me if you ever need to upgrade your equipment.
Upgrade teraz, tak? Dobra. Some characters can upgrade your items with materials found in the world or by defeating enemies. Upgrading bla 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 with difficulty enemies. Ok, czyli za pokonywanie wrogów dostajemy ulepszenia broni. Dobra, i teraz co?
Skrapy.
Skrapy.
Tutaj nic, nic nie dotykasz z tych rzeczy.
Mhm.
Pokażę ci dobrą rzecz.
No pokaż mi.
Tylko wyjdź od niego.
Wyjść od niego, tak? A to ta druga zakładka?
Tak.
Poczekaj.
To możesz downgrade'ować bronię.
A, czyli że w dół, tak?
Tak.
You know where to find me.
Dobra.
Dostajesz wszystkie macy, które użyłeś na to.
Aha, aha, aha. To wychodzę już, tak?
Idziesz do gościa po lewo, tam, o tam, w lewo. O tu, tu, tu. I tam jest taki przy płocie w lewo. W lewo. O, tu, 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 tu. Gadasz z nim.
How's the ward treating you?
No, już z nim rozmawiałem.
Ale jeszcze raz z nim pogadaj.
Okej.
Uh, treat you worse if you...
Z Dumbledorem, młodszą wersją. O tu.
Jest. Bronie na sprzedaż.
Mhm, mhm.
Okej.
Yeah, all right.
I jest za drogo, dobra.
<laughs> Ale zakupy fajne. Dzięki, Dzysku, że mnie tu zabrałeś. Ale dobra, już wiem przynajmniej, że to jest Brabus. E, no pewnie za skrapy, tak? Czyli za to, co tam zbieramy.
Mhm.
Okej, given.
Widzisz ten medal na dole?
No widzę, widzę.
To jest archetyp. To jest następna klasa postaci.
Okej, a co to są ar...
Możesz sobie ją wykupić i potem zupgrade'ować do tego gościa u góry.
Mhm.
All right then, Wanderer.
I będziesz mógł drugą, drugiej użyć.
Watch your back.
Okej.
Can't know who to trust out
Dobra, czyli wszystko już.
Nie masz więcej wykrzykniczków?
Mam jeszcze jednego wykrzykniczka, ale to możliwe, że to jest tam. Zobaczmy mapę. No wykrzykniczki nie są.
No to lecisz tam.
No dobra. Bo tam chyba nic nie ma.
To jest twój tutorial, Teno.
No ja wiem, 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 wiem. Tu nie ma ślizgu. Za dużo w Fortnite'a ostatnio gram.
Jest.
gram.
Shift i potem Alt.
Shift, Alt. U.
Widzisz, Fort Focus na ciebie czeka.
Siema Fort.
To jest twoja pierwsza i ostatni encounter z nim.
Geared up and ready. Shall we head out?
Okej.
Or, uh, is there something you wanted to do first?
Nie, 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 już nie. Let's go, let's go.
Right.
Let's go!
Let's see what dangers still lurk in the old ward.
Bandaże. Tutorial mam.
Bandaże.
Checkpoint update. Jezu, jak on wygląda jak z Mordoru ten mój chłop.
I teraz cię zamknie i zabije.
Zamknął mnie w sejfie.
Tak jest.
<sighs> Huh.
Gdzie on mnie zamyka?
Still smells like home.
Nieważne. Ważne, że zamyka.
Here, take this. Just crank the handle to make it
Latarka.
Wreszcie.
work. This used to be a research facility, cutting edge. We did things down here nobody dreamed of.
Okej.
Not before nor since. Yet, for all our manpower, we didn't know what the stones really were.
To nie patrz w niego, bo ci coś w plecy wiedzie.
Until it was too late.
Stones?
<laughs> The World Stone.
To jest jak to przejdziesz, to będę mógł dołączyć.
Okej.
Giant red crystals that let us see into other worlds.
Shift.
Even travel to them. So, what?
A chcę słuchać go.
Hide the stones away and hope the Soviets hadn't found their own?
A.
<laughs> No. We had to know everything there was to know about them. It was a matter of national security, of pride. So, yeah, we opened the door and walked through.
But something was waiting on the other side.
It didn't happen right away. Hell, the inhabitants of the worlds we traveled to couldn't follow us.
O, on opowiada historię teraz, więc...
We thought we were safe. But yeah, the root found a way.
After that, well, huh. We all know what happened after that.
Czyli co, oni znaleźli jakieś kryształy, które przenosiły ich do innych wymiarów i z tych wymiarów wyszły te korzenie, które się przeniosły na ziemię i to doprowadziło do apokalipsy, tak?
Dokładnie.
Okej.
Locked, huh? Well, this is my house.
I nie otworzysz tych drzwi.
Okej.
Come on. I gave Ellen a few things to hang on to in case of emergency.
Jakieś wytrychy pewnie trzeba mieć.
Trzeba mieć item.
I must have hidden it around here. Come on, Ellie, where'd you hide it?
Czegoś tu szukamy, jeszcze nie wiem czego. Tylko ten Gandalf to wie.
Bankietu.
Gandalf, ogarnij się. O! Myślałem, że to nie. Jakieś tutaj truchło leżało czy coś. On tu czeka na jakieś pozdrowienia czy co? Czy ja mam coś tu znaleźć?
Idź dalej.
O, widzę tu. Uuu.
That red thing. We call it a dragon heart. Ha.
Smocze serce.
Don't ask why. Take it with you.
Mhm.
You might need it.
Masz heala.
A, to jest heal, tak?
Tak, masz trzy heale.
A to jest użytkowy, rozumiem, jednorazowy przedmiot. Ty poczekaj, bo go, bo go zgubiłem.
Nie, nie, cały czas. Na dół.
Czyli co, to jest jak w Diablo, że jak użyję, to to się healuje, tak?
Tak. Są różne rodzaje serc i różne rodzaje, co one ci dadzą.
Okej.
There you are. Hurry up.
Teraz mamy coś tutaj. To to?
Prawym.
Hey, take a look at that matchbook you found. I got a hunch.
E. O, jest kluczyk!
O!
Let's get this door unlocked.
Niemożliwe.
Can't stand around all day.
Mm-hmm.
Rotate? Nie.
Nie, nie.
To teraz muszę przeciągnąć, czy...
To jest, będzie spacja.
A, okej. Wystarczyło kliknąć lewym przyciskiem myszy.
O.
Is that the...
The World Stone. Yes. Or part of it, anyway. Every shard's as useful as the whole. We shut it down after Harsgard died.
Kamień świata.
Like I told Ellen at the time,
Warston.
Jak w Diablo.
the damn thing's more
Mhm.
Jesteśmy w sanktuarium.
dangerous than useful.
Dziadek ma komputer.
Huh. Of course not.
Ja bym mu nie wierzył.
Ah, never mind. Now, let's see if that worked.
Work to do what, exactly? Holy shit.
Okej.
So many years. So many journeys. <laughs> I wonder, I wonder, did the Andrew Ford who first touched this crystal, did he ever come back? Go back. Tell Bo to bury this place. Not just lock it away, but get some explosives and bury it in a tomb of concrete. More dangerous than useful, Traveler. Remember that.
Ford? Ford!
To?
Ford! Oh, man. Bo is gonna be pissed.
Czyli chłop kazał to wysadzić i przeszedł przez ten kryształ.
Bastard did it.
A jak?
He actually woke it up.
Clementine? Hey.
Did he tell you how to use it? Do I even want to?
System failure is imminent. The core has been compromised. The utility is required. Commencing acquisition.
Ah! Help!
Clementine!
Don't let go! I'm slipping! Don't let it take me!
Let her go!
No, a było trzeba umyć ręce. Nie miałby śliskich, spoconych łap, to by ją utrzymał.
Shit! Oh, shit. Oh, shit, shit. Oh, no, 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 don't do it. <laughs> Don't you do it! Oh, this is so stupid. Ugh.
Ło! Władowaliśmy się do środka, tak?
Dobrze ci tak.
O matko, na pomoc Clementine, bo tak się nazywa chyba ta bohaterka, tak? Nie przekręciłem nic?
Tak.
Dobrze. Czyli dobra, mamy już plot twist. Bo gościu wariat kazał nam to wysadzić, nie zrobiliśmy tego, wessało naszą przyjaciółkę, idziemy tam za nimi, nie wiemy, co nas tam czeka.
I gościa wariata.
Gościa wariata i generalnie te kryształy doprowadziły do apokalipsy naszą planetę. Po co on to budził w ogóle?
No dlaczego nie?
No w sumie racja.
Jak byś grał?
Kto mu zabroni? <laughs> I tak byś grał. <laughs> A, ekrany wczytywania są super.
Czyżby to nie było S S D?
Ja akurat tu zrobiłem wyjątek i chyba to mam na S S D-ku, wiesz?
Uuu.
Jakiś Elder Armor Set dostałem. Void Armor Set. Radiant Armor Set. Survivor Pack. I to tyle. Dobra, jestem w środku.
I wciśnij Escape.
No.
Session, game session, tam kliknij. Friends.
Friends only. Mm, this session is now joinable.
Aha!
Czyli, że możemy razem?
Chyba tak.
No dobra. Czyli co, już po tutorialu?
No prawie.
Zobacz, czy uda ci się dołączyć.
Właśnie tykam kryształek i patrzę.
Dotykasz kryształu? Dotykaj, Zysku.
Jest. Join.
Jest join?
Patrzę, patrzę, patrzę. Nie widzę cię.
Nie widzisz mnie?
Ty, ty jesteś online on Steam?
Eee, to drodzy widzowie, chwila przerwy i ja sprawdzam.
Mm.
No i jest, drodzy widzowie, Zysku dołączył do mojego party. Weź się coś ładnego, zrób jakąś emotkę czy coś. Umiesz tak?
Już, już zrobimy, czekaj.
No, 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 weź się postaraj tylko. Ale masz zbroję, jakbyś był w puszkę ubrany.
Jestem puszką.
Ja też jestem trochę puszką.
Chodź, wciśnij E.
O, o, poczekaj. E, o!
Koło mnie. No.
<laughs> Dobrze, podoba mi się.
Yo!
Dobra, ale drodzy widzowie, ponieważ mamy już troszeczkę odcinka, e, będzie prawie pół godziny, bo pewnie coś tam potnę jeszcze i powycinam. Przestań rzucać siekierą. To e, na chwilę obecną to by było tyle, e, a w następnym odcinku już rozpoczynamy przygody fabularne z Zyskiem w party, więc myślę, że będzie śmiesznie. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o łapce Zysku, nie zapomnijcie o...
Młocie Tora!
Nie, miałeś powiedzieć swoje standardowe subie, subie, suby, ale niech ci będzie. I widzimy się w następnym materiale, który już niebawem. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, yo!
Yo, yo.